Tańczą, szlifują warsztat i dobrze się przy tym bawią. Dzieci uczestniczące w zajęciach organizowanych przez Miejsko-Gminny Ośrodek Działalności Kulturalnej w Ujeździe robią coraz większe postępy.
Dla dzieci, które są w pierwszych jakby przedszkolnych od czterech do sześciu lat, są to takie bardzo proste układy, bo tutaj się liczy poczucie rytmu, złapanie tej postawy, no i też skupienie dziecka na tym, co ja wykonuję. A starsze dzieci, no już staram się robić takie trudniejsze choreografie i one też tego wymagają. Generalnie, jeśli mam być szczera, to tutaj jak przyjeżdżam do dzieci z Ujazdu, są bardzo zaangażowane, także czuję, że mam od nich taką interakcję i ja też mogę dawać im jakby od siebie maksa, tak? Bo jest taka Tak, wspólna, wspólna wymiana energii.
Niezła jazda. Zajęcia z tańca prowadzone są w kilku grupach wiekowych. Przygotowywane są różne układy choreograficzne, których efekty możemy oglądać w ciągu roku na scenie podczas wydarzeń kulturalnych.
Biegamy czasami, jak mamy chwilę do zabawy.
Pani nam pokazuje, jak mamy tańczyć.
A to są jakieś bardzo trudne układy? Jak myślisz?
Nie, bo lubię, jak, jak ludzie się cieszą. I lubię, jak tańczą też ze mną.
Każdy z zajęć wyciąga coś ważnego dla siebie. Dla jednych to forma ruchu, dla innych poprawa umiejętności.
Bo jak ja urosnę, to ja by chciałam no, uczyć dzieci tańczyć. Dlatego mi się podoba.
Co wam dają te zajęcia?
Radość.
Co jeszcze?
Uśmiech, radość. Nauczyłam się tego, że tak jakby jeśli mam jakiś cel, to nie przestaję do niego dążyć.
Możemy się nauczyć tańczyć e, i e, możemy zostać w przyszłości tancerkami.
Z czego się nauczyłaś?
Mm, tańca i kreatywności i talentu.
Aktywność fizyczna, moje dziewczyny są takie, że tak powiem, aktywne. No i no ja jestem zadowolona, córka starsza też chodzi i od początku, od przedszkola, od piątego roku życia.
W tak przyjaznej atmosferze taniec samoistnie staje się wielką przygodą. Zajęcia prowadzone przez Dom Kultury są otwarte. Zachęcamy do zapisów, a szczegóły i tygodniowy program możemy znaleźć na stronie internetowej ośrodka.